Cześć, witam Was na kanale Głodówka, z czym to się je. Ten kanał zrobiłem dlatego, ponieważ w momencie, gdy ja szukałem głodówki, informacji o głodówce długotrwałej, o poście leczniczym długotrwałym, czyli mam na myśli taki 20, 30, 40-dniowym, <clears throat> nie można było w ogóle i do tej pory mam chyba nie można znaleźć informacji o takim długim poście. Jak zacząć, jak prowadzić, a co najważniejsze, jak wychodzić. Dlaczego chciałem zrobić sobie taki dłuższy post? Byłem kiedyś na USG jamy brzusznej i zanim się położyłem na łóżeczku, pan doktor powiedział mi: o panie, pan powinien od razu tak na pstryk 15 kilo schudnąć jak nic, bo ma pan bardzo duży brzuch. No i ja powiedziałem panu doktorowi: o, wie pan, panie doktorze, pracę mam siedzącą, bo jestem kierowcą autobusu, zresztą jak widać tutaj z tyłu w autobusie jestem, nagrywam, bo mam chwilę przerwy akurat. Ten kanał tak spontanicznie się stworzył. Jestem kierowcą autobusu, no i w pracę mam siedzącą, drugą pracę też mam siedzącą, drugi etat. Raz mam na rano jeden tydzień, raz mam na popołudnie. Na rano, czyli z domu wychodzę około godziny 3, czyli wstaję bardzo, bardzo wcześnie. Potem kolejny tydzień mam na popołudnie, zjeżdżam późno, około przed północą, około 23, koło północy. No i mówię: panie doktorze, tak ciężko, no, jedna praca siedzę, druga praca siedzę, tak nieregularnie wstaję, taki nieregularny tryb życia. A pan doktor powiedział: no to na pana tryb życia bardzo dobra by była głodówka lecznicza, post leczniczy. Wtedy, jak pan sobie zrobi taki post leczniczy, nie może pan nic jeść przez tydzień, 2, 3, 4, ile pan wytrzyma. To jest bardzo dobre dla organizmu, ponieważ poziom cukru jest stały, insuliny jest stały, cały organizm odpoczywa, nerki, wątroba, jelita, żołądek, wszystko odpoczywa. Tylko że nikt panu tej metody uzdrawiającej nie powie. Nikt panu o tej metodzie nie powie, bo nikt wtedy nie zarobi. Dlatego ja tu nie mam czasu, bo ja mam dużo pacjentów, ale niech pan sobie poczyta w starych książkach lekarskich i popyta się starych lekarzy odnośnie głodówki, postu leczniczego. No ja tak pomyślałem, mówię okej. No i właśnie przed moim pierwszym postem, takim dłuższym, który był miesięczny, naprawdę mega dużo musiałem szukać informacji w internecie, w książkach.
Jak to dobrze zrobić, żeby sobie nie zrobić krzywdy? Bo z każdym dniem, z każdym kolejnym artykułem, jakimś tam badaniem, które przeczytałem, no to jest dosyć radykalna rzecz, nie jeść nic przez miesiąc i można sobie zrobić krzywdę. Na przykład wyczytałem, że ludzie, którzy przeżyli Auschwitz, wiele ludzi, wiele, wiele ludzi, którzy przeżyli Oświęcim, no jednak po Oświęcimiu bardzo szybko umarło, ponieważ rzucili się na jedzenie a na puste jelita, które są praktycznie puste. No i tam jednak coś jedli w tym Auschwitz, ale praktycznie były puste. No to nie jest dobrze zjeść sobie ileś tam mięsa, czy jakiegoś tłustego gulaszu, no coś tam, co im się udało naprawdę treściwego zjeść w dużych ilościach załóżmy. To bardzo dużo ludzi, no niestety umierało po tych takich konsekwencjach typu jakieś zatkanie jelit, niedrożność. No i ten kanał mam nadzieję, że będzie odpowiedzią na Wasze pytania. Przedstawię, co i jak zrobić w głodówce długiej, żeby było dobrze, bo taka głodówka jedno-, dwu-, trzydniowa to macie bardzo dużo kanałów na YouTubie. Dobrze wytłumaczone tam jest wszystko, co i jak, co jak organizm w pierwszy dzień robi, co w drugi, co w trzeci. No a po trzecim, czwartym dniu to jest jedno i to samo, tylko że organizm spala tłuszcz. Dlatego nie będę mówił naukowo, bo nie jestem doktorem, nie jestem profesorem, jestem praktykiem. Głodówek pięciodniowych zrobiłem kilka, takich trzydniowych zrobiłem bardzo, bardzo dużo. I jedna głodówka, od której no można powiedzieć, utwierdziłem się na 100%, na 100% w przekonaniu, że głodówka lecznicza, długotrwała, post leczniczy to jest wspaniała rzecz. No to była miesięczna głodówka, podczas której zleciało mi 16,5 kilo. Chodziłem na basen co drugi dzień, do pracy chodziłem na pieszo, do pracy mam 35 minut na pieszo. Także wykonywałem wszystkie czynności, absolutnie wszystko było normalnie. Nie jadłem przez miesiąc. Moje badania wszystkie krwi się wtedy poprawiły. Poziom cukru był bardzo, bardzo w normie, można powiedzieć, bo 79 czy 80 cukier, no to jest chyba dobry wynik. Ciśnienie 115, 119, 120 na 70 na 65 też jest chyba bardzo dobre. Także myślę, że warto rozpropagować taką wiedzę odnośnie głodówki, że to jest bardzo dobra rzecz. I mam nadzieję, że na tym kanale odpowiem na Wasze wszystkie pytania.
A żeby nie być gołosłownym, dzisiaj jest 1 sierpień, wieczór. Od jutra zaczynam 40-dniową głodówkę leczniczą. Także wszystko będzie na bieżąco na kanale. Krótkie filmiki na kanale będą. Mam nadzieję, że z raz dziennie, z dwa razy dziennie. No raz dziennie to na pewno, bo bym się chciał zważyć codziennie, czy co drugi dzień, żeby to było widać, jak ta waga spada. Jutro rano się zważę, ile ważę w pierwszy dzień głodówki. Dzisiaj przed północą sobie zjem jeszcze jakiś ostatni posiłek. I na bieżąco, co mi przyjdzie do głowy, bo tak jak mówię, ten kanał jest zrobiony bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, na żywioł. To jest, mam nadzieję, też taki kanał będzie taki podcastowy. Nie musicie patrzeć w ogóle w ekran. Możecie sobie coś tam robić, jechać samochodem, odkurzać, może nie odkurzać, ale zmywać, sprzątać, gotować i słuchać po prostu tak jak radia. Nie trzeba będzie słuchać w ekran. Ja tu będę mówił o różnych aspektach tej głodówki, ponieważ, tak jak mówię, jedną uważam się za doświadczonego człowieka w głodówkach, no bo takie pięciodniowe, tygodniowe, tak jak mówię, już mam za sobą i to sporo ich było, a takim właśnie ukoronowaniem tego była miesięczna głodówka. Ale ile rzeczy się uczyłem na samym sobie, bo nie można było uzyskać informacji, przynajmniej ja nie mam żadnych takich, nie miałem, dopóki moje ciało nie dało mi odpowiedzi na różne pytania, różne kwestie. Jak zacząć, jak skończyć, co jeść po głodówce, co można pić w głodówce, no bo oczywiście jeść nic nie można. Okej, myślę, że to by było na tyle na pierwszy film. Jak sobie ułożę w głowie, od czego to zacząć ten drugi film. Mam nadzieję, że to był taki jakiś w miarę przystępny wstęp. No to mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj, może jutro rano, bo jutro rano na basen planuję się o 6:30, także to jest bardzo dobre rozpoczęcie głodówki leczniczej, postu leczniczego. Także myślę, że jeszcze dzisiaj albo jutro będzie drugi filmik, gdzie wszystko opowiem od początku, dla kogo jest, dla niekogo, co się polepsza, czy coś się pogarsza. Będę odpowiadał też na pytania, jeżeli będą jakieś w komentarzu. No i to tyle. Trzymajcie się.